W dzisiejszym odcinku przejmiemy stery nad Rakowem Częstochowa, która aktualnie jest naprawdę olbrzymim kryzysie. Możemy Papszunowi, żeby wrócił na dobre tory, ale zmieniając jego filozofię o sto osiemdziesiąt stopni, więc oglądaj do końca, jak to będzie wyglądać. A jak spodoba Ci się ten odcinek, będę Ci wdzięczny, jak zostawisz łapkę w górę. Nie będziemy grać formacją trzy cztery trzy, a będziemy grać formacją cztery dwa jeden trzy, która aktualnie wygląda zdecydowanie lepiej, patrząc na umiejętności poszczególnych piłkarzy właśnie w Rakowie. Oczywiście boczne sektory są dużym problemem, dlatego Tomas Galvez na szybko zostaje ściągnięty jako wolny agent, zawodnik, który ma sześćdziesiąt overalla, ale jest to jedyny lewy obrońca, którego mogłem wziąć do tej drużyny. Tak samo prawym obrońcą zostaje Ukrainiec Sych, który jest ściągnięty za darmo, sześćdziesiąt dziewięć overalla, więc troszkę wyższy overall. Zawodnik, który jeszcze może się rozwinąć, jest całkiem szybki, ma bardzo zrównoważone statystyki, więc wydaje mi się, że będzie wyglądać po prostu przyzwoicie w Ekstraklasie. W połowie sezonu uratowaliśmy troszkę Raków, odzyskał blask przede wszystkim w poszczególnych elementach i zajmuje szóste miejsce, więc mamy z czego atakować w drugiej części sezonu. osiem milionów, tyle mamy budżetu transferowego na okienko zimowe. Musimy to dobrze wykorzystać. A dlaczego mamy takie pieniądze? Ponieważ Kasper Trelowski odchodzi do Ajaxu, Karol Struski odchodzi do Leicester, więc to są duże osłabienia. A do nas przychodzi Jakub Kałuziński, zawodnik, który ma naprawdę duże papiery na fajne granie, tylko musi grać w odpowiednim zespole pod odpowiednim trenerem. Zakupiliśmy go za trzy i osiem miliona, zawodnik niesamowicie zrównoważony, a przede wszystkim ma cechy przywódcze, co będzie dla mnie bardzo ważne w tej karierze. Kolejnym zawodnikiem, który przychodzi, jest Xavier Dziekoński, za jeden milion zawodnik, który wybija się w Ekstraklasie, naprawdę gra fenomenalnie w Koronie, więc potrzebowaliśmy takiego bramkarza. I teraz możecie zauważyć, jak wygląda pierwsza jedenastka. Nie wygląda jeszcze rewelacyjnie, ale wygląda lepiej niż na samym początku. I na koniec zajmujemy miejsce czwarte, więc prawdopodobnie zagramy w lidze konferencji, przynajmniej w eliminacjach. Mamy pięćdziesiąt osiem punktów, niedużo brakowało nawet do miejsca drugiego. Pucharze Polski niestety przegraliśmy z Cracovią trzy do dwóch, a w lidze konferencji odpadliśmy w playoffach, więc całkiem nieźle, patrząc na ten kryzys, to i tak wyszliśmy z tej fazy ligowej. Najlepszym napastnikiem naszej drużyny był Mircetic, który miał osiemnaście bramek, cztery asysty. Brunes miał czternaście bramek, czy Pieńko, który ma trzynaście bramek. Ale niestety tutaj jesteśmy jeszcze przed patchem, więc wielu zawodników niestety odchodzi. Jak możecie zauważyć, na przykład Fran Tudor odchodzi do Ligi Tureckiej. Jeszcze tutaj Otieno także odchodzi tutaj do M L S-u. Na szczęście ten błąd już jest poprawiony, więc aktualnie ci zawodnicy nie będą już odchodzić. Za dziewięć milionów będziemy musieli uzupełnić tą kadrę, bo taki mamy budżet transferowy. Dlatego postanowiłem, że Bartłomiej Wdowik może pasować mi do mojej filozofii. Kupiony za niecałe dwa miliony, zawodnik, który może zagrać wyżej, ale także bardziej takiego defensywnego, bocznego obrońcy na pewno mi się przyda. Nie jest to zawodnik szybki, ale ma fajne przyspieszenie i fajną technikę. Arkadiusz Pyrka, który nie do końca odnalazł się w Bundeslidze, choć w prawdziwym życiu całkiem nieźle gra.
Tutaj niestety nie był pierwszym wyborem, kupiony za dwa miliony zawodnik, który naprawdę wygląda świetnie, jest niesamowicie szybkim, więc jest troszkę innym zawodnikiem niż na lewej obronie będzie Wdowik, więc fajnie to będzie się uzupełniać. Tak samo jak Filip Marchwiński, który wraca po kontuzji. Kupiłem go za niecałe dwa miliony, zawodnik, który może zagrać jako S P O, środek pola, ale także jako napastnik, zawodnik utalentowany, ale musi odzyskać swój blask, a przede wszystkim być zdrowy. Niestety Swarnas niestety odchodzi za trzy miliony, a my będziemy grać formacją cały czas, kontynuując projekt z poprzedniego sezonu, czyli formacja cztery dwa jeden trzy. I w tym roku kończymy sezon na miejscu drugim, mamy siedemdziesiąt punktów, więc całkiem sympatycznie. Oczywiście Lech zdobywa mistrzostwo, mając siedemdziesiąt cztery punkty, ale my wyglądaliśmy naprawdę solidnie. Wygraliśmy Puchar Polski, pokonując Cracovię cztery do jednego, ale także w Lidze Konferencji powalczyliśmy przynajmniej o awans do ćwierćfinału, ale tutaj w jednej ósmej niestety już się pożegnaliśmy z tymi rozgrywkami. Najlepszym napastnikiem był Tomasz Pieńko, który ma siedemdziesiąt osiem overalla, Brunes ma dwadzieścia dwie bramki, czy Amejo, który ma siedemnaście bramek. Zaczynamy sezon trzeci od tego, że Ariel Mosur niestety odchodzi z naszej drużyny. Zawodnik, który był ważnym elementem, ale teraz musimy poszukać kogoś innego na środek obrony. Dlatego Mike Nawrocki przychodzi za trzy i osiem miliona. Zawodnik bardzo ciekawy, zawodnik, który jest ograny w Ekstraklasie, przecież reprezentował barwy Legii Warszawa, później przeszedł do Ligi Szkockiej, to chyba nie był udany transfer. Teraz wraca, żeby odbudować swoją markę. Kolejnym zawodnikiem, który przychodzi, jest Igor Orlikowski, kupiony za jeden i osiem miliona. To jest kolejny bardzo dobry piłkarz, bardzo utalentowany piłkarz i mam nadzieję, że wykorzystamy jego talent, a jego cechy obronne podszlifujemy na tyle, że będzie reprezentantem nawet Polski, bo talent do tego ma. Filip Szymczak przychodzi za darmo do naszego klubu, sześćdziesiąt dziewięć overalla. Bardzo dobry napastnik, który musi zastąpić Brunesa, bo Brunes niestety także odszedł z naszego klubu. Także odchodzi Bartłomiej Wdowik, który zdecydował się po jednym dobrym sezonie w naszych barwach odejść do Ligi Arabskiej. Szkoda, siedemdziesiąt pięć overalla. Zych będzie grać na lewej obronie, a my mamy całkiem niezłą kadrę. Szkoda, że Pieńko ma już osiemdziesiąt overalla, paradoksalnie, bo będzie chciał odejść. A my w tym roku zdobywamy mistrzostwo, mając siedemdziesiąt dziewięć punktów, wyglądamy świetnie i Lech Poznań nie był w stanie zadążyć nad naszą przewagą w tej lidze. Niestety ćwierćfinał Pucharu Polski okazał się smutnym dniem. Przegraliśmy z Pogonią Szczecin trzy do jednego. W Lidze Europy zaprezentowaliśmy się całkiem nieźle, ale tutaj niestety Braga okazała się lepszym zespołem, pokonując nas w dwumeczu trzy do dwóch. Tomasz Pieńko trzydzieści bramek, sześć asyst. Filip Szymczak bardzo dobrze, dwadzieścia jeden bramek, sześć asyst. Czy Mircetic, który ma szesnaście bramek, dziesięć asyst.
Sezon czwarty zaczynamy od kolejnych odejść z naszego zespołu. Na przykład Sych odchodzi do P S V za osiem i siedem miliona, Andrzej Nowakowski odchodzi za jeden i osiem miliona do Bodo Glimt, czy Filip Marchwiński odchodzący za dziesięć milionów, co na pewno będzie bardzo mnie boleć. Ale za to otrzymujemy dwadzieścia cztery miliony budżetu transferowego i Eryk Grzywacz do nas przychodzi za dwa i osiem miliona. Bardzo ciekawy, defensywny pomocnik, który może zagrać na środku obrony. Zawodnik bardzo utalentowany, tak samo jak Bartłomiej Barański, wykupiony z Lecha Poznań za jeden i dwa miliony, sześćdziesiąt osiem overalla. Ten zawodnik naprawdę może się jeszcze rozwinąć. Wygląda bardzo solidnie, ale ma także bardzo dobre wykończenie akcji. Jako ten ofensywny pomocnik musi czasem strzelać bramki. Na lewą obronę przychodzi Terzić za trzy i osiem miliona, zawodnik Serbii, który jest naprawdę bardzo uzdolniony, ma dwadzieścia osiem lat i jest niesamowicie szybki, więc bardzo przyda się w ofensywie. I tutaj niestety Jakub Kałuziński, który stał się gwiazdą naszej drużyny Ekstraklasy, odchodzi do Fenerbahce za czterdzieści trzy miliony, siedemdziesiąt dziewięć overalla, tyle aktualnie ma. Skład wygląda cały czas bardzo solidnie, więc powinniśmy powalczyć o mistrzostwo w tym roku i tak się wydarzyło. Mamy siedemdziesiąt dwa punkty, dwadzieścia jeden zwycięstw, dziewięć remisów, cztery porażki, Cracovia na miejscu drugim. Wygrywamy Puchar Polski z Legią Warszawa, pokonując ich trzy do jednego, a do tego doszliśmy do jednej ósmej Ligi Mistrzów, przegrywając jeden do zera z Realem Madryt. Niestety tak się wydarzyło, a po drodze wyeliminowaliśmy A C Milan. Mircetic zagrał świetnie, mając dziewiętnaście bramek, został naszym królem strzelców, tyle samo miał Pieńko, a do tego dorzucił piętnaście asyst, czy Filip Szymczak, który ma osiemnaście bramek w tym sezonie. Zaczynamy sezon piąty od odejść poszczególnych piłkarzy, na przykład Ksawier Dziekoński odchodzi za sześć i cztery miliony do Feyenoordu, Igor Orlikowski odchodzi za siedem milionów do Ligi Arabskiej, czy Oskar Rybka odchodzący do Hull City za trzy i sześć miliona. To są zawodnicy, którzy niestety zażądali odejścia i nic nie mogłem z tym zrobić. Mamy budżet wynoszący sto dwadzieścia dziewięć milionów, więc uzupełnię akademię, żeby tam byli lepsi skauci, ale także poszukam poszczególnych piłkarzy, którzy wzmocnią naszą kadrę, na przykład Rafał Mamla, który dobrze pokazał się w Ekstraklasie, miał wysoką średnią, kupiony za jeden i siedem miliona. Zawodnik, który ma dwadzieścia pięć lat, mam nadzieję, że się rozwinie i zostanie drugim Dzikońskim naszej drużyny. Mike Nawrocki niestety odchodzi do Southampton, co mnie bardzo rozczarowuje, bo to jest kolejne odejście dużego zawodnika od naszego zespołu. I tutaj Patryk Peda powinien go zastąpić, ma siedemdziesiąt cztery overalla, kupiony za cztery i pół miliona, zawodnik bardzo szybki, fajna siła strzału, więc może być to zawodnik, który będzie potrafił na przykład zmienić oblicze gry, jak będziemy grać wysoką linią obrony. Tomas Nemcik do nas przychodzi za dziewięć milionów, Słowak, który wygląda świetnie, ma siedemdziesiąt siedem overalla, jest dosyć wolnym obrońcą, ale za to ma świetne podania, więc będzie ważnym elementem przede wszystkim do rozgrywania akcji od tyłu. No i Tomasz Pieńko odchodzi jeszcze z naszej drużyny do Wolverhampton Zawodnik, który ma osiemdziesiąt jeden overalla. Kamil Cybulski powinien go zastąpić. Jest to zawodnik, który w poprzednim roku miał dziesięć bramek, osiem asyst, więc całkiem nieźle sobie pograł w tym Widzewie. Kupiony za trzy miliony zawodnik, który ma świetne tempo, fajną zwinność, ale niestety czy to podania, czy to strzelanie troszkę kuleje, ale mam nadzieję, że go wyszkolimy w tych aspektach, żeby stał się lepszym piłkarzem. Środek pola wygląda średnio, ale cały czas linia defensywna wygląda dobrze, więc powinno być całkiem nieźle. I tutaj zajmujemy miejsce czwarte. Niestety odejścia poszczególnych piłkarzy sprawiły, że ta drużyna nie grała tak dobrze jak w poprzednim sezonie. Przegraliśmy także finał Pucharu Polski, przegrywając z Pogonią Szczecin dwa do zera w Lidze Mistrzów. Awansowaliśmy z fazy ligowej, ale niestety w playoffach już przegraliśmy w dwumeczu cztery do dwóch. Bogdan Mircetić osiemdziesiąt jeden overall, osiemnaście bramek, dziesięć asyst. Chciałbym go zatrzymać do końca kariery, jest naprawdę świetnym zawodnikiem. Cybulski zagrał świetnie, osiemnaście bramek, siedem asyst, świetnie zastąpił Pieńko, bardzo podobne liczby, troszkę mniej asyst, ale zobaczymy, jak będzie się rozwijać w kolejnych sezonach. Zaczynamy sezon szósty i to jest sezon na nowym patchu w F C dwadzieścia sześć, więc tutaj już nie powinno być problemów z tym, że piłkarze odchodzą, więc zobaczymy, czy to poprawią, czy jednak dalej będzie ten sam problem, zobaczymy. Na początku Amadi Kamara do nas przychodzi za dziesięć milionów, siedemdziesiąt sześć overalla, napastnik, który wygląda naprawdę dobrze, ma fajne ustawienie się w ataku, wykończenie, podanie siedemdziesiąt sześć naprawdę dobrze wygląda, tak samo jak Etienne Kamara, siedem i pół miliona, tyle musiałem wydać na defensywnego pomocnika z Francji. Zawodnik, który niestety jest dosyć wolny, ale inne atrybuty naprawdę robią wrażenie w tej lidze. Diakite do nas także przychodzi za siedem milionów, to jest środkowy obrońca, który niestety chce być kluczowym środkowym obrońcą. Mam nadzieję, że komputer będzie nim rotować z tego powodu, że on po jednym sezonie będzie chciał odejść, a jest naprawdę dużym talentem. Może w obronie nie jest wybitny, ale to tempo naprawdę robi wrażenie. Dominik Sarapata za trzy i osiem miliona jeszcze do nas przychodzi. Zawodnik, który ma siedemdziesiąt dwa overalla, ma wielki talent, ma dwadzieścia dwa lata, naprawdę może się jeszcze rozwinąć, więc czekam na ten rozwój u tego zawodnika. Kadra wygląda lepiej niż w poprzednim sezonie, poszczególni piłkarze weszli na wyższy poziom. Tutaj Barański niestety siedemdziesiąt dwa overalla cały czas i Mamla ma siedemdziesiąt cztery, ale Raków i tak zdobywa mistrzostwo w tym sezonie, mamy siedemdziesiąt siedem punktów, więc jedenaście punktów przewagi nad Legią Warszawa. Pogoń Szczecin na trzecim miejscu. W ćwierćfinale Pucharu Polski odpadliśmy z Termaliką, to jest zły znak akurat, ale za to w lidze konferencji trafiliśmy na Rosenborg i przegraliśmy cztery do trzech. Pierwszy mecz fenomenalny, drugi tragiczny niestety. I to jeszcze u siebie w Częstochowie. Bogdan Mircetić dwadzieścia pięć bramek, osiem asyst, Cybulski dwadzieścia cztery bramki, dziesięć asyst, rewelacyjne liczby tego zawodnika. Kamara tylko dziesięć bramek. To jest napastnik, który powinien dać nam liczbę, a tego niestety nie zrobił.
Sezon siódmy, sześćdziesiąt dwa miliony, tyle mamy budżetu transferowego i to jest bardzo ciekawy transfer w naszym wykonaniu. Bas za dwadzieścia milionów plus Peda przychodzi do naszego zespołu. Zawodnik, który ma osiemdziesiąt trzy overalla, wykupiłem go z Ajaxu, który nie do końca już go chciał, bo tam był młodszy zawodnik z większym potencjałem, ale to jest zawodnik, który wskoczy do naszej drużyny jako gwiazda na środku obrony ze świetnym rozgrywaniem od tyłu. Marcel Krajewski to jest oczywiście transfer na uzupełnienie kadry, żeby po prawej obronie nie tylko Pyrka grał, ale także wchodził zawodnik, który czasu do czasu da pewne umiejętności piłkarskie. Zawodnik niesamowicie szybki. Tak samo po lewej stronie wraca do nas Wdowi, który zna nasz system, wie jak grać, więc to będzie dla mnie ważny element. Ja wiem, że ten overall będzie mu spadać, no ale to jest zawodnik o naprawdę wysokich umiejętnościach cały czas. Ringo Mervelt do nas przychodzi za dziewiętnaście milionów, to jest duży transfer. osiemdziesiąt overalla ma zawodnik z Holandii. Niesamowite przyspieszenie, dobre strzelanie, świetny dribbling, dobre podanie, naprawdę zawodnik o wysokiej klasie, jak na Ekstraklasę, ale ta Ekstraklasa jest naprawdę silna. Tutaj zespoły naprawdę dobrze się rozwijają, dzięki czemu ta liga jest po prostu lepsza i ta kariera jest także ciekawsza. Niestety nasz bramkarz troszkę odstaje i mam nadzieję, że to nie sprawi jakichś rozczarowań, a dużym rozczarowaniem jest to, że nie zdobyliśmy mistrzostwa. Mamy sześć punktów straty do Legii Warszawa, więc ten sezon nie był najlepszy w naszym wykonaniu. W jednej ósmej przegraliśmy znowu z Termaliką w Pucharze Polski jeden do dwóch, a w Lidze Mistrzów zajęliśmy dwudzieste ósme miejsce, dwa zwycięstwa, jeden remis, pięć porażek. To nie był dobry sezon w naszym wykonaniu. Za to Bogdan Mircetić zagrał świetnie, bo to jest dwadzieścia bramek na jego koncie. Kamara się obudził, dwadzieścia bramek, Pyrka sześć bramek, cztery asysty, czy Cybulski dziewiętnaście bramek. Bardzo dobre liczby tego zawodnika. I jak możecie zauważyć, zawodnicy nie odchodzą, więc patrz, zadziałał czterdzieści milionów, tyle mamy do wydania w tym sezonie. I Cezary Miszta za dwanaście milionów przychodzi do nas, potrzebowałem bramkarza, bo jak wiecie doskonale, bramkarz to jest najważniejszy punkt waszej drużyny. Zawsze tak było w FIFA, że gdy macie bramkarza ponad stan, to robicie ponad stan wyniki, jak tego nie macie, to zawsze będzie wam gorzej po prostu szło, a tutaj Cezary Miszta ma osiemdziesiąt overalla, naprawdę kozak. Tak samo jak Corsin Koniecke, który do nas przychodzi za dwadzieścia cztery miliony, defensywny pomocnik ze Szwajcarii, który jest dosyć szybki, ma fajne statystyki podań, driblingu, obrony, więc naprawdę dobrze wygląda. I ta kadra ma naprawdę duży potencjał, żeby zrobić coś ciekawego w Europie. Czy zamieszać? Zobaczymy, ale jak możecie zauważyć, poszczególni piłkarze niestety postanowili, że nie przedłużą z nami umowy, a i tak zdobywamy mistrzostwo, mając osiemdziesiąt pięć punktów. Jagiellonia naprawdę dobrze wygląda, siedemdziesiąt dziewięć punktów. Legia niestety troszkę obniżyła poziom w tym sezonie. W półfinale Pucharu Polski przegraliśmy z Widzewem osiem do siedmiu po rzutach karnych. Za to w lidze konferencji doszliśmy do ćwierćfinału i Wolfsburg nas wyeliminował, wygrywając w meczu cztery do trzech. Bogdan Mircetić miał świetne liczby, dwadzieścia trzy bramki, piętnaście asyst, Kamara dwadzieścia trzy bramki, Cybulski czternaście bramek, troszkę gorszy sezon, ale tutaj więcej zawodników miało po prostu lepsze statystyki.
Sezon dziewiąty i tutaj trzydzieści trzy miliony, tyle mamy do wydania w tym przedostatnim naszym sezonie, dlatego poszukiwałem lewego obrońcę. Max Fingrave powinien dać radę, kupiony za dwadzieścia jeden milionów, duży transfer, a już nie mamy tak bogatych tych budżetów na kolejne sezony. Świetne tempo, dobry dribbling, niezła obrona powinien być naprawdę ważnym elementem naszej drużyny, tak samo jak Bartek Walczak, który jest zakupem na przyszłość, ma siedemdziesiąt cztery overalla za cztery miliony. Zawodnik, który jest niesamowicie szybki, ma niezłe podania, reakcje, odbiór piłki, powinien być całkiem niezłym uzupełnieniem naszej kadry, zwłaszcza że to będzie zawodnik, który niestety będzie musiał czasem zastąpić czy to Basa, czy Nemcika. A tutaj możecie zauważyć listę bardzo długą zawodników, którzy po prostu chcą odejść z naszego zespołu. A my i tak zdobywamy mistrzostwo, mając osiemdziesiąt osiem punktów. Widać, że kadra jest coraz mocniejsza, widać, że gra już mi tak bardzo nie przeszkadza i zaczynam dominować w tej lidze, co mnie bardzo cieszy. Szkoda, że dopiero teraz, bo będzie już ciężko wygrać jakikolwiek puchar europejski, ale za to wygrywałem puchar krajowy, wygrywając z Koroną dwa do jednego. W Lidze Mistrzów doszliśmy do ćwierćfinału, ale niestety przegraliśmy z Juventusem cztery do trzech. Kamara trzydzieści trzy bramki, siedem asyst, rewelacja. Mircetic ma dwadzieścia dwie bramki, dziesięć asyst, czy Mervelt, który ma dwadzieścia bramek, dziesięć asyst. Sezon dziesiąty, pięćdziesiąt cztery miliony, tyle mamy na swoim koncie i musimy zrobić bardzo ciekawe transfery uzupełniające naszą kadrę. Dlatego Filip Szymczak wraca za cztery i pół miliona, zawodnik ograny oczywiście u nas, zna nasz system i będzie ważnym elementem ławki rezerwowej. Tak samo jak Marcel Reguła, kupiony za sześć milionów, zawodnik, który ma bardzo dobre tempo, ma siedemdziesiąt pięć overalla, będzie idealnym uzupełnieniem naszej ławki. Kolejny taki zawodnik to Jakub Kubiak, kupiony za pięć milionów z Piasta Gliwice. Zawodnik, który ma świetne długie podania, odbiory piłki i naprawdę przeszkadzał mi w poszczególnych meczach, dlatego go zakupiłem. Sebastian Nowicki to jest bardzo ciekawy zawodnik Lyonu, dziewięć milionów, siedemdziesiąt siedem overalla, dwadzieścia lat. Zawodnik o olbrzymim potencjale i mam nadzieję, że to będzie zawodnik, który dostanie bardzo dużo minut w tym sezonie. Filip Luberecki jeszcze za siedem milionów do nas przychodzi, kolejny bardzo ciekawy piłkarz, tempo osiemdziesiąt, naprawdę dobrze wygląda. Niestety odbiór piłki sześćdziesiąt dziewięć to jest duża wada tego zawodnika, ale to jest uzupełnienie naszej kadry. Kadry, która wygląda świetnie i mam nadzieję, że nasz lider zespołu pomoże nam w osiągnięciu czegokolwiek w Europie, bo wiedziałem, że ligę wygram tym składem. siedemdziesiąt dziewięć punkty i wygrana w lidze jest ważnym elementem tej kariery. Jagiellonia na miejscu drugim i ta Jagiellonia niestety się zemściła. My wygraliśmy cztery do jednego w ostatniej kolejce z tą Jagiellonią. Jak przyszedł finał Pucharu Polski, to już wygrali z nami po rzutach karnych. W ćwierćfinale Ligi Mistrzów przegraliśmy niestety z Milanem pięć do dwóch. To znowu się wydarzyło, byliśmy tak blisko tego półfinału i ten pierwszy mecz tutaj niestety tak bardzo zabolał nas. Kamil Cybulski, co ciekawe, był liderem naszej kadry, dwadzieścia siedem bramek, trzy asysty. Kamara dwadzieścia dwie bramki, sześć asyst. Tu pojawia ci się film, który powinien ci się spodobać. Nara!